Profesor Ryszard Tadeusiewicz, informatyk, biocybernetyk, Akademia Górniczo-Hutnicza. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się słuchaczom.
Dziś poproszę o spełnienie obietnicy zawartej w poprzedniej rozmowie i wyjaśnienie, w jaki sposób powstają systemy sztucznej inteligencji. Skąd czerpiemy inspirację do ich tworzenia?
Sztuczna inteligencja jako, tak powiem, dział informatyki narodziła się jeszcze w latach 50., to było dość dawno. I wobec tego to przejście od wykorzystywania komputerów tylko do obliczeń, do tego, żeby one w jakimś sensie myślały za nas, to przejście miało rzeczywiście bardzo istotne znaczenie. Okazało się, że tych źródeł sztucznej inteligencji, czyli form wymyślenia, jak też maszyny uczynić inteligentnymi, było bardzo wiele i wobec tego całość tej obecnie funkcjonującej sztucznej inteligencji ja osobiście przyrównuję do takiego archipelagu wysp rozsypanych na takim ogromnym oceanie niewiedzy. My mamy takie wysepki, które tu, tam, gdzieś jeszcze indziej, no, coś rozwiązują, coś robią za nas, coś nam oferują, ale te wysepki są izolowane. To nie jest tak, że jest jednorodna taka bryła, taki ląd, taki kontynent tej sztucznej inteligencji. To są właśnie takie rozsypane wyspy na tym oceanie niewiedzy. W związku z tym te inspiracje do różnego rodzaju sposobów funkcjonowania właśnie maszyny, która będzie nas naśladowała w funkcjach, o których twierdzimy, że są to funkcje inteligencji, naszej inteligencji, ale zdeponowanej w maszynach. Te sposoby są rozmaite. Pierwszym źródłem właściwie tej sztucznej inteligencji były tak zwane obliczenia symboliczne. To znaczy w momencie, jak informatycy zorientowali się, że maszyna, komputer może nie tylko liczyć, ale również żonglować różnego rodzaju zapisami symbolicznymi, abstrakcjami zapisanymi symbolicznie, powstały systemy, które pozwoliły na rozwiązywanie rozmaitych łamigłówek, pozwoliły na automatyczne dowodzenie twierdzeń matematycznych, pozwoliły grać w szachy. To wszystko są manipulacje na symbolach. I wobec tego ten rachunek symboliczny był takim pierwszym przyczółkiem, gdzie informatycy zorientowali się, że właśnie oni już wkraczają na teren sztucznej inteligencji. Natomiast później okazało się, że ta droga jest dosyć płytka, dosyć trudna, dosyć ograniczona, no i wobec tego sięgnięto do źródła. Wiadomo, że źródłem inteligencji człowieka jest jego mózg. Wobec tego badania mózgu, a były takie badania przez całe stulecia prowadzone, ludzi mózg fascynował, już Szekspir nawet mówił, że mózg to kruchy dom duszy, no i rzeczywiście miał rację. Biologów, neurofizjologów, neuroanatomów fascynował mózg, zebrali ogromną ilość informacji i wtedy okazało się, że z tych informacji, które zgromadzili biolodzy na temat rzeczywistego ludzkiego, ale także zwierzęcego mózgu, można wyciągnąć wnioski polegające na tym, że pewne procesy, które podglądnięto w mózgu, można zrealizować również w technice, zrealizować w komputerach. Pierwsze tak zwane sieci neuronowe budowane były z układów elektronicznych, sam takie budowałem.
Natomiast później zaczęto modelować to na komputerze i obecnie właśnie te tak zwane sieci neuronowe, czyli takie komputerowe modele fragmentów mózgu, znakomicie spełniają swoje zadanie, zwłaszcza że są zdolne do uczenia się. Kolejna sprawa to była sprawa ewentualnego podglądnięcia myślenia człowieka. Człowiek wnioskuje, człowiek kojarzy fakty, człowiek posiada wiedzę i wobec tego to posiadanie wiedzy wyróżniało człowieka. I wobec tego to była taka rzecz, która została przeniesiona do tak zwanych systemów doradczych, nazywanych czasami troszkę nieładnie po polsku systemami ekspertowymi. Do takiego systemu, do takiego komputera ładuje się, kolokwialnie mówiąc, wiedzę człowieka, wyposaża się go w zdolność rozumowania, zdolność kojarzenia faktów, zdolność budowania pewnych łańcuchów przyczyn i skutków, wniosków i przesłanek. I wtedy właśnie tworzy się taki system sztucznej inteligencji. No ponadto można powiedzieć, że dużo się dowiedzieliśmy, jeżeli chodzi o badania na zwierzętach. Obserwując ich zachowanie, dowiedzieliśmy się, jak działa inteligencja, może ta niewielka ludzka, ale ta taka mała właśnie zwierzęca. I co ciekawe, bardzo wiele informacji przydatnych dla sztucznej inteligencji, przydatnych dla informatyków, zdobyto obserwując choroby psychiczne. Choroba psychiczna to jest zakłócenie normalnego funkcjonowania mózgu. Mózg normalnego człowieka działa tak, że pomiędzy światem wewnętrznym, czyli naszym wyobrażeniem o świecie, a tym światem prawdziwym, realnym, zewnętrznym, są procesy nerwowe, jak słuchamy, jak widzimy, jak czujemy, to coś się tam w tym mózgu dzieje, ale te procesy są tak doskonałe, że przypominają taką idealnie gładką, przeźroczystą szybę. Nie widzimy, co ten mózg robi z tymi informacjami, bo on robi to tak znakomicie, że tego nie widać, tak jak ta przejrzysta szyba. Natomiast w momencie, kiedy na tej szybie pojawi się rysa, właśnie choroba psychiczna albo plama, też właśnie choroba psychiczna, możemy ją dostrzec, możemy ją zlokalizować. Wobec tego właśnie badania psychiatryczne można było ewentualnie uczynić odpowiedzialnymi za rozwój sztucznej inteligencji.
No ale panie profesorze, jak sprawdzić to, czy maszyna, która została skonstruowana, jest naprawdę inteligentna? Ma rozmawiać z inteligentami?
Właśnie ciekawe, że wpadł pan na ten pomysł od razu spontanicznie, a rzeczywiście kluczem do tego rozstrzygnięcia, czy maszyna jest, czy nie jest inteligentna, jest tak zwany test Turinga. Alan Turing, matematyk brytyjski, jeszcze w latach 50., a więc właściwie wtedy, kiedy ta sztuczna inteligencja jeszcze raczkowała, próbował odpowiedzieć właśnie na to pytanie, bo taka debata, taka dysputa się toczyła, no właśnie, czy ta maszyna może być inteligentna, czy nie może być inteligentna, czy ona myśli, czy tylko naśladuje myślenie.
I wobec tego Alan Turing, który był praktykiem, powiedział tak: słuchajcie, zamiast się kłócić, to my zróbmy eksperyment. Oczywiście ten eksperyment miał charakter wyłącznie myślowy i nigdy nie został naprawdę przeprowadzony. Ale chodziło o to, żeby połączyć jakiegoś eksperta, jednego czy nawet całą komisję ekspertów, łączem, które nie zdradza tożsamości, a więc na przykład poprzez czat czy poprzez łącze teleinformatyczne nie zdradzające poprzez dźwięk głosu czy widok osoby rozmówcy jego identyfikację, jego prawdziwe oblicze. I w związku z tym poprzez właśnie takie łącze tenżeż ekspert będzie sobie rozmawiał, gwarzył na rozmaite tematy z różnymi partnerami. Tymi partnerami w większości będą ludzie, ale pomiędzy nimi będzie ukryty komputer, który będzie udawał człowieka. Jeżeli po dłuższej rozmowie ten ekspert nie będzie w stanie odróżnić, kiedy rozmawiał z człowiekiem, a kiedy z maszyną, no to, jak twierdzi Alan Turing, i ja się z nim zgadzam, nie mamy prawa wtedy powiedzieć, że ta maszyna jest nieinteligentna. Skoro inteligentnie się zachowuje, no to przypiszmy jej tą inteligencję, no co prawda sztuczną.
W jaki sposób powstają systemy sztucznej inteligencji i skąd czerpiemy inspirację do ich tworzenia? O tym profesor Ryszard Tadeusiewicz, informatyk, biocybernetyk, Akademia Górniczo-Hutnicza. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne spotkania, dlatego że będziemy sobie o tej sztucznej inteligencji jeszcze rozmawiać, a jest dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia.